Cześć, siemanka, z tej strony Bananek Games, tak dokładnie to jest drugi odcinek na naszym kanale. Będzie dzisiaj znowu Among Us, a więc wy możecie zostawić łapeczkę w górę, miły komentarz, ja przypnę wam serduszko, no i oczywiście subik z dzwoneczkiem, bez tego byśmy nie zaczęli. Dobra, yy, stworzymy sobie, albo nie, dołączmy sobie do kogoś. Yy, może dzisiaj spróbujemy znowu Please the Impostor, bo działało to w tamtym odci- w pierwszym odcinku.
W drugim.
W pierwszym to było chyba.
W drugim.
W drugim, a drugim...
Pierwszym nie byłeś ani razu.
Aha, no dobra. Nie no, zajumali nam żółty! Co za chamstwo! Rage! Please the impostor, please the impostor! Impostor! Esa! Please the impostor, słuchajcie, pomaga. Please the impostor pomaga. Pierwsza rundka, please the impostor pomaga. Ja wam, ja wam to obiecuję. Czekaj, nie to. Cicho, ja sobie tu robię taska. Tako. Okej, lecimy. Czy by cię... Kurde, ty głupi inocie. Dobra, jedę do góry, Byniu. Dobra, mamy reaktor zrobiony. Ja bym teraz z tym moim drugim impostorem... Dobra. My se idziemy tutaj do elektryka udawać kolejne... Siema, byku. Nie wiem, czy go zabić, bo pewnie to zaraz zielony wbije, ale dobra. Okej. I robimy taska. Robimy se taska. Szaba. Tam chyba ktoś stoi. Wiedziałem, że zaraz ktoś tu wejdzie. Dobra. Uciekamy sobie na spokojnie. Okej, jest ktoś tu. Ktoś jest na kamerach. Okej, dobra. Wyjdźmy sobie tutaj. Siema, Byniu. <gasps> Ciało, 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 ciało. Zgłośmy sobie ciało, dobra. Ciało nawigation. Pomarańczowy śmierdzi. Dokładnie tak, pomarańczowy jest y, ciało navigation. Napiszę, widziałem, żeby naszego widziałem, jak tam biegł jasny ziel. Po później ba bez czapek. Co? Widziałem, jak tam biegł jasny ziel. Ok. Jasny ziel, żegnaj się ze statkiem. Ja.
Tak, ty. Może później. Dobra. Ciągle byłem na kamerach. Jak niejasny zielony... O nie! Dobra, damy na odnomatę. Czyli ty kłamiesz. Nie. Miejmy nadzieję, że w pierwszej rundzie już nie, nie upadnę. Dobra, on opadł, czyli ja będę... Oni wiedzą, że ja jestem. Oni wiedzą, że ja jestem, słuchajcie. Oni już wiedzą, bo oni powiedzieli, że jak nie... Kto to mówił? Chyba... Tak, różowy to mówił. Dobra, musimy zawalić różowego. Różowy nie macie. Chodź, różowy. Ja muszę zabić różowego, słuchajcie, bo on... On ma na mnie za dużo, kurde... dowodów. Okej, ja pójdę robić to górne. I od razu chyba sobie uruchomimy y, reaktor. O, siema, Maksiu. dwa, siedem, sześć, osiem, osiem. Okej. Ale beka. Lol. Znaleźli ciało, więc jest subcio. Napiszemy gdzie. Ej, gdzie? Byczku, gdzie było? W O dwa. Ja piszę, ja admin. Ja. Biały sus? Jaki sus? Jaki sus? Imo biały. Nie. Oni chyba nie. Napiszę. Ja. Dobra, jak oni już wiedzą, że ja jestem. Jestem.
Nie, nie pisz!
Nie, dobra, czekaj. Poczekajmy. Błagam, żeby na mnie nie zagłosował. Dajmy na fioletowego, albo nie, na, na pink, na pink, pink, pink. Pink, pink, pink. Błagam, oni pewnie na mnie zagłosują. Ja, ja to wiem. Ja wiem, że... Ja już wiem, słuchajcie, że mnie nie ma. Chyba że pomarańczowy by na mnie zagłosował. Tylko żeby na mnie nie zagłosował. Please, Max, chroni mnie. Kurde, cho- cholipka.
Żartujesz?
Co? No. Cholipka, dobra, ale porobimy sobie sabotaże, więc... Yy, jest subcio. O Jezus. O. Okej, co?
Dobra. Zrobimy sobie, czekajcie, gdzie są ka- oni pewnie są tu. Jeden jest na O dwa, więc robimy O dwa. Tu jest. Okej. Tu biegnie Max. Mam nadzieję, że nie zdążą, bo tu Max tylko pobiegł, tu jest różowy. Okej. Zróbmy może sobie, nie wiem, zamknijmy kafeterię, lower engine i upper engine. To wtedy kafeteria, upper engine. Aha, nie możemy tego reaktora. Szkoda. Dobra, zamknijmy sobie wszędzie drzwi, gdzie są dostępne. Zamknijmy dosłownie każdego. O dobra, tu się drzwi od kafeterii otworzyły. Okej, zobaczmy co... O Jezus. Oni się trzymają razem, więc... Yy, dobra. Uruchomimy sobie, słuchajcie, zaraz reaktor. Reaktor. Dawaj, dawaj, reaktor. Okej. Jest jedna osoba na reaktorze. Zobaczmy, gdzie biegną. Okej, chyba tędy biegną. O, tutaj górą. No dobra. Przybieg, słuchajcie, na... Aha, Max to robi, okej. Mm. Zobaczmy sobie kamery. Max zabij pomarańczowego. Znaczy nie, znaczy różowego. Mm, dobra, zamknijmy sobie storage i tu, i tu. I security. Okej. Nie zabijaj go! Nie! Nie zabijaj! Uruchommy o dwa. Biegnie różowy. Biegnie sobie, słuchajcie, różowy, ale o Jezus, to jest... Oni nie robią... Nie, to, to zrobili, dobra. Ile mają sekund? piętnaście, zdążą na chillku. Ja będę to tak ciągle sabotaża-, sabotażował, żeby... Zróbmy teraz reaktor, jeśli nie pójdą na lewą stronę. Okej, oni są tu. Szybko reaktor, kurde. Nie zamknijmy medbay, tu electrical, tu i tu. Kafeteria i storage. Są tu? To jest ten. To jest ten. Co? Jak on zmienił kolory? Cheater, dobra. Tu nikogo nie ma, więc reaktor. Uruchomiliśmy reaktor, dobra. Błagam, żeby nie zdążyli. Kurde, no nie zobaczyłem ich, cholipka. Dobra, pójdźmy sobie na kamery, bo mi się nudzi. Niech oni sobie to naprawiają. Dobra, tu Max wbił. Okej. A czy on tu nadal stoi? Nie, dobra. A, czy widzicie, tam jest jakby czerwony. A bo tam są... O! Ci! Judas! Dwa, to dobra, dobra. Dobra, zamykamy elektryk.
Zamykamy elektryk. Jest ktoś tu? Bateria i storage. Tu, tu, tu. Jest, dobra, zamknąłem mu to. Chłopiec zamknięty total. Co? Widzieliście to? On tutaj stał! O, o różowy zginął. Tun, tururun. Dobra, zobaczmy, co się dzieje. Max. <laughs> Niech napisze dowody. Pom, pom zabił. Pomarańcz zabił, nie. Dobra, my już sobie wyjdziemy, bo my chcemy gierki, słuchajcie, pograć. Kuban, dołączmy. Czy mamy żółty? Mamy żółty, jesteśmy bananek. Dobra. Start. Byczki start. Byki, startujcie. Okej. Please the impostor, please the impostor. Hi, crewmate. Dobra, ale porobimy sobie za to taski. Dobra, gdzie mamy taska? Gdzie mamy taska? Gdzie mamy taska? Tam Lukas się jara, bo trafił kurde gola w Fifie. Okej, robimy sobie tutaj taska. Wow, kurde. Yy, dobra, kick. Yy, pewnie. Dobra, kick. Kick, self, report. Fioletowy do wenta wskoczył. Ja mogę mu uwierzyć, ale jeśli on... Je... Jeśli nie on, to ty. To ty. Jeśli nie on, to ty. Okok. No wiadomo. No. Ja byłam z nim. Twój stary. Nie ja. Dobra, ale wskoczył do wenta fiolet wotę na początku. Lol. <laughs> A fiolet odpada i tak. A no w sumie on miał odpaść iks de. Zobaczmy, czy jest. Was an impostor. Okej. Czyli musi być teraz na pewno możliwe, że jest brązowy. Okay. Mm. Dokończmy sobie taska. Oj. Okej. Jeszcze jeden, a na przykład ten. Okej. Task skończony. Lecimy do dwa. Pyk, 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 pyk. Okej, zrobiliśmy sobie tutaj hopsa, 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 hopsa. Yy, biało...
Okej. Mm, vent. No. <laughs> To się zamarzy, słuchajcie. Albo nie, albo i nie. Biały vent. sto procent. Twist. E, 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 L. Ty debilu byleś safe. Dobra, to biały. O, tak. K F C kurczak. Dokładnie. Jak nie, to lecisz. No to biały. Dokładnie. Jak nie jestem, jak nie jestem, jak nie biały dwadzieścia trzy centymetry, to żółty dwadzieścia trzy centymetry. Jakie kurde dwadzieścia trzy centymetry? A, dobra, ten dwadzieścia trzy centymetry, dobra. Twój <laughs> ja pierdolę. Oni są, coś mają z downem. No i nie wiem, dobra. Kurczacz, kurczaczek K F C, żegnaj się z nami. Żegnaj się ze statkiem. Nie był impostorem. Nie, nie był impostorem, czyli oni teraz zgłaszają dyskusję, ja jestem impostorem, jelo. Nie ma mnie. Mm-mm. Ja wam obiecuję, że ja nie jestem. No, no, God please, no. Ups. Ups. Okej, mamy tutaj taska. Ja już umiem go robić za pierwszym razem. Widzicie? Za pierwszym razem. Dobra, lecimy. O nie, zamknęli mnie! Uciekam. Ru, ru, rura. No i zamknęli mi kafeterię. Jak to? Tak nie może być, ja chcę wyjść. Uuu, dead body reported. Okej, Kuba Dominikos. Domi... Dominikos. Tak. Myślę. Wasze matki. Na moich oczach. Czarny, zielony. To kto do cholipki. Żółty jednak, czarny, zielony. Dobra, dajemy na zielonego yellow. No i ja odpadnę! Zarąbicie! Ja nie jestem głupie kidy.
Co?
Dobra, wyszłem, bo wie... Dobra, dołączmy sobie do impost... Evron, ale to nieprawdziwy Evron, bo on ma innego skina. Haj, co? Też kiedyś udawałem tego. Miałem kiedyś... No nie, Jezus, głupi speed. Przecież teraz nie ma live.
Co się stało? Start, zielony P V P. Please the impostor, czekajcie. Please the impostor, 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 please the impostor. <laughs> Fa, dzięki mi za kurdała moja głowa. Jezus, jaki mocny speed chłop dał. On ocipiał. Dobra, lecimy sobie tu, tu. Do navigation mamy aż trzy taski. Dobra, zróbmy sobie najpierw to. Navigation, tu jest navigation, my tablet. No kolibka! Co się stanęło? Czemu od tego mi odeszło? Tu, turi, turim. No już. Thank you. Okej. Perfect. Okej. Dobra, lecimy sobie teraz do... O kurde, Evron mnie goni. Evron, ty ruska pało, nie goni mnie. Dobra. Headquarters. Lol. E to jest report. Report! <laughs> What, what the task, please? What the task, please? Okej. No cholipka! Okej, dobra. Musimy się teraz... Kurde, tutaj... Y, dobra, brązowy i czerwony szli stąd. Czy tu nie ma ciała nigdzie? Ty, kurde, gnoju ciemny, niebieski, ty rudy. Siema, Evron, elo, elo, byki. Dobra. Evron, ty frajerska chmuro, nie goni. Jezus, jakie tu zadupie jest! O cholipka, patrzcie, gdzie jest kabel. Słuchajcie, na... Aha! Na tysiąc subów, słuchajcie, wbija pioseneczka, więc możecie się starać wbijać suby, bo na tysiąc y, subków y, leci piosenka z Among Us. Tak, dokładnie to będzie piosenka z Among Us. Więc możecie się szykować na wielki cringe w adminie start. No, ale mnie ciemny Bobby mnie zabił, to w sumie wychodzę, elo. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. A tak o, dołączmy znowu do impostora. No i jakiś frajer znowu zabrał mi kolor żółty. Mama. Mama! Mama, kochasz mnie? Mama, kochasz... Please the impostor, please the impostor. Kurde! Cholipka! Nie działa. Mama wyszła z gry, o nie! Aha. Eee, Okej, tak. Czy mam żółty? Cholipka, mam żółty. Hi. S, H, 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 H.
S H H H H H H H. Mikolaj. Mikolaj left the game. Q. Kat Ka Katarynka. Internet! Internet, daj mi internet! Internet, nie, internet. Y. Start. Start, let's go, Misia. Come on, start. Start. Nie. Tak. No, please the impostor, please the impostor, please the impostor, please the impostor. Crap, wait. Dobra. Y, czemu ja chcę kliknąć ten zesrany przycisk? No, God, please no. Y, dobra, pójdźmy sobie tutaj. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No cholipka, kto włączył O dwa? Ja nie idę, ja kończę taska i yellow. E, e, e. Trzy, sześć, cztery, trzy, sześć. Jej. Fioletowy. Zasojuszujmy się w nim. Okej. Sorry, że byłem taki... Bosek! Siema, byczku! Okej, okay, zróbmy sobie kartę. Okej, mamy kartę. Musimy skąd... Jezus, wszystkie te... What are they doing? O co się stało? Kill self-report. Ym... Kick self-report. Chodzi za mną, co, co jeszcze raz? Czekaj, bo ja nie widzieć. Biały. Mm, czemu? Dowód chodzi za mną, dowody cały czas. Ta, no już. Dobra, dajemy na białego. Znaczy Jezus na siebie chciałem dać.
Jak nie on, to ty. Nie, jak nie on, to ty. Słuchajcie. Jak on nie będzie, to ja zgłaszam dyskusję, jest czarny. Jasne. Mika, głosuj. Pomarańczowy jest czysty. Ja... Czekaj, ja też jestem czysty, bo się dziś mylę. Czysty, bo się dziś myłem. Cały czas ze mną chodzi. Aż blyszcze. Dzięki. Aż blyszcze. Dobra, tak odpada. Jak on nie będzie, to ja daję dysk... dysk yy, Was an impostor! What are they doing? Dobra, gdzie mamy taska? Do electric miałem iść. Pik, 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 pik. No co za nie, ja tam nie idę, co nie, nie chcę razem sami. Mi się tam nie chce. Dobra, a my sobie zrobimy tutaj taski. O Jezus, tego nienawidzę tego taska. On jest tak przebrzydły. Kliknij. Kliknij, kliknij, kliknij. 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 Jej, udało nam się. No róbcie te... No, brawo wy. <laughs> Dobra. I tutaj sobie musimy zainstalować. Bosek! Dobra, Pryzma, zabijesz go. Dobra, ja stąd pójdę. Jeśli tam będzie ciało, to... Ło, cholipka, co się stanęło? Okej, czekamy, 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 czekamy. Okej. Lecimy sobie. Szar- czarny, nie zabijaj mnie. Ja, ja cię lubię bardzo. Nie, nie ma mnie tu. Sprawdźcie, albo nie. Nie, ja tego taska nie umiem zrobić. Pum. Pum, pum. Pum, pum. To jest taka muzyczka.
Okej. Zrobiliśmy swego taska. Dobra, lecimy do Upper Engine. Łocho lipka. Okej, tu się nie zabijają. Let's go. If I like to the fuck you, baby, baby, it's crazy. Dobra. Lecimy sobie chyba na, najpierw na admin, potem na storage. O Jezus, Pryzyma! Se Czekaj, tam był jasny zielony. Ja mam coś pretensje do ciebie. Czy ty tu nie przypadkiem nie zostawiłeś nigdzie ciała? Uuu, dead body reported. A zblyszcze. Cholipka. Kafeteria. Co? Yy... Co ja miałem napisać? Zielony szedł stamtąd. Ja też go widziałem. Też go widziałem. Ja z O dwa szedłem. Dobra, dajemy i tak na niego. Elo Benz. Odpada? Odpada byczek. I me let's go. If you're right to the back you baby, baby, it's still live on my... Was an impostor! Uuu, zero. Dobra, chyba zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. Żeby ten odcinek był dłuższy. Siema Byniu, napiszemy. Y... Nagrywam O D C. Chcecie kogoś pozdrowić? Nagrywam O D C. Chcecie kogoś pozdrowić? Tu macie kanał. Bananek Games. Ile ty masz latek? No. Ile sub? No, napiszę. Please the impostor, please the impostor! Ile sub? Yy, siedem. Hehehe. Znaczy, słuchajcie, ja mam... Yy, ja mam dużo znajomych, oni mnie tu będą subskrybować.
Więc jest cholipka. A, dobra, więc z takim akcentem zakończymy ten odcinek, a wy nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem i miły komentarz, a ja przypnę wam moje serduszko. No i co? No serio? O, akurat nas zabili, więc jeszcze raz yy, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i cześć!